Pierwszy raz włączając Team Fortress dwa, wasza gra będzie wyglądać mniej więcej tak. O ile H U D wygląda w porządku, to jednak model broni, który trzymamy, jest duży. Tak duży, że zasłania dużą część ekranu, pogarszając widoczność. Kto wie, za tą armatą może stać ukryty przeciwnik. Co można z tym zrobić? Istnieją ustawienia w grze, które pozwalają na kustomizację H U D u oraz modelu broni. Zaraz Wam je pokażę. W opcjach zaawansowanych możecie włączyć minimalny H U D. Różnicę widać gołym okiem. W opcjach zaawansowanych można też włączyć zmniejszone modele broni. Jak sama nazwa wskazuje, opcja ta zmniejsza modele broni i przenosi je bardziej na dół ekranu, co poprawia widoczność. Komenda Viv Model F O V pozwala Wam na zmienianie pola widoczności broni. Im wyższa wartość, tym broń wydaje się być bardziej oddalona od nas. Polecam to ustawić sobie na stówkę. Takie ustawienie podoba mi się najbardziej.